Polowanie na ptaka. Jak wy chcecie, kurde, tego ptaka zdjąć? Jak on z jaja se z was robi. Na dół proszę. Proszę, schodzimy. Jeden i drugi. Co to ma być tutaj? Zobaczcie, jak ten kos ładnie śpiewa. A wy mi tu na kosa polujecie. Gamonie. Zostaw tego ptaka. To są, kurde, łobuzaki. Na dół, proszę bardzo. Raz, dwa, trzy. Packer na dół, proszę. Oś, to jest gamonie. Zobaczcie dzidzia, jak się ładnie bawi tutaj. A wy mi tu polujecie na ptaki.